Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku nagrywam historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Okej, lecimy do Wuksalda.
Dzięki za naładowanie.
To ja wychodzę, dobranoc, pa pa. Więc tak, jadę z moim chłopakiem, y, moją koleżanką i jej chłopakiem. Spotkamy, mieliśmy się spotkać w pociągu. Więc zobaczymy, jak to mm, będzie. W sensie najpierw mieliśmy się spotkać w sumie na stacji, a dopiero potem w pociągu. Tak się umówiliśmy, więc w sumie, no zobaczymy. Chyba jestem pierwsza z tego, co mi się wydaje. O, cześć. Jesteś? No dobra, jeszcze czekamy na nich. Daj, ja wniosę walizkę. O, też jesteście? Tak, dobra. To super, to ja wezmę twoją. Nie, nie trzeba. Spokojnie, ja ją wezmę. Dzięki. Dobra. Mm, chodźmy wtedy. Chcemy jeszcze coś zjeść? A nie, chyba nie. Ej, dosłownie za pięć minut odjeżdża nasz pociąg. Dobra, no to chyba musimy jeszcze wziąć bilety. Macie bilety? Dobra. I jeszcze jeden. Dobra, mam dla ciebie Nate. Okej. Dobra, lecimy teraz na dół. W ogóle ciekawe, czy będzie dużo osób w pociągu, czy znajdziemy miejsce obok siebie w ogóle. Ciekawe, jak ta podróż nam minie i w ogóle to wszystko, cała, cała, wiecie. No dobra, zobaczymy, zobaczymy zaraz. No tak. Dobra, chodźmy. Okej, tu jeszcze. W sumie moglibyśmy swoje bagaże postawić na tym, ale to już nawet nie ma teraz sensu. No nie ma, nie ma. Dobra, można wsiadać chyba już. Tylko jeszcze nie ma tego. Dobra, gdzie siadamy sobie? Właśnie nie wiem. Dobra, czekajcie. Najpierw połóżmy w ogóle walizki na górę nasze. Trzy walizki. Nie wiem, zmi... Zacięło mi się taka boka, serio? Zmieścimy się tu we czwórkę? No chyba tak. Jak nie, to może tak na razie. Dobra, odłóżmy te bilety, myślę, na górę na razie. Jak będą potrzebne, to wtedy. I jak najwyżej, wiecie, będzie spanie, to mamy wykupioną e, jakby to miejsce na spanie. No, na szczęście. No dobra, no to w sumie tak możemy zrobić. Można w sumie tu usiąść tak jakby we czwórkę. No, można. To czekaj. O, dobra, git. Teraz czekamy na konduktora i ogólnie na ludzi. No prawda, prawda. Dobra. Czekajmy na teraz ludzi.
Mhm. I jeszcze kilka osób ma przyjść. Dobra. I jeszcze ktoś miał przyjść. Dobrze, zaraz zaczynamy naszą podróż. Proszę zapiąć pasy. Zamykam wszystkie drzwi. Proszę zapiąć pasy. I ruszamy. Dobra, wreszcie ruszyliśmy. No. Dobra. Ile jedziemy tam? No, jedziemy tam koło czterech godzin. Co? Mhm. No, to mega niefajnie. No, raczej koło czterech godzin w ogóle, jeśli nie będzie korka, a wiadomo, że będziemy na pewno spali. I co dopiero jeszcze zobaczymy. No. Okej, dobra, na razie w sumie jedźmy. No tak. I zobaczymy, co będzie potem. Dobra, idę do toalety. Okej. Okay. Jestem. I co? Jak tam? Nie no, toaleta dosyć mało, ale git. Mhm, okej. Dobrze. Powoli się ściemnia. Osoby, które chcą, mogą iść do swoich miejsc do spania. Dobra, to zabierzmy wtedy nasze walizki i chodźmy tam. Dobra. Dobrze sobie wykupiliśmy taką jakby jedną całą przestrzeń dla nas. No, ludzie muszą spać dosłownie na fotelach. W sensie i tak mi się chyba chłopacy wybiorą spanie na fotelach. No zobaczymy. Dobra, ja się przebieram. To dobranoc. Idziesz tu spać? No nie ma miejsca dla nas obojga. Okej, jak to wybierasz? Dobra, teraz wy musicie się jeszcze przebrać. Okej. Okay. Dobra, i jeszcze teraz ja muszę się przebrać. Co? Okej, czekaj, sorry. Um, czekaj, szybko naprawię to. Mm, dobra. Sorry, wziąłam twoją paskę. Nie no, spoko, spoko, wiem, że nie chcę. No tak, oczywiście. Dobra. E, teraz idziemy się... Idziemy spać. Dobranoc. Dobranoc, czekaj.
I jeszcze będziemy jechać w tym pociągu. Nie wiem, wiecie co. Dobra. Hmm, też bym poszedł chętnie spać. A nie mogę. Ach, to jechanie. Napiję się chociaż. Dobra, dobra, nie powiem, że nie. Dobrze, że chociaż oferują mi takie słodkości i tego typu rzeczy, tak? To bym nie wytrzymał. Ech. A jeśli taki filmik wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A widzę z wami już w następnej części. Pa, pa!